Alors quand on arrive à la fin de cet évangile, de ce dimanche, on se demande comment on est arrivé là.
Kiedy czytamy tę Ewangelię i dochodzimy do końca tej Ewangelii, można sobie zadać pytanie, jak do tego doszło.
Les gens de Nazareth, les villageois avec lesquels Jésus a vécu, ils veulent le précipiter d'un escarpement, ils veulent carrément le tuer.
Ludzie z Nazaretu, którzy mieszkali z Jezusem, chcieli rzucić Jezusa, chcieli z tego urwiska góry i chcieli Go zabić.
On se dirait, c'est quand même un peu exagéré comme réaction face à quelqu'un avec lequel on a vécu pendant 30 ans, quelqu'un qu'on connaît, qu'on a respecté.
Można powiedzieć, że ich reakcja jest jakby taka przesadzona, że ludzie, z którymi przeżył przez 30 lat, którzy Go znają, którzy Go na pewno szanowali.
Comment on en est arrivé là? Comment on peut vouloir tuer son prochain comme ça?
Jak można było dojść do chęci zabicia właśnie swojego bliźniego?
On voit que les gens sont quand même en colère. Jésus les critique, il atteste un manque de foi.
Ci ludzie są pełni złości z powodu słów Jezusa i można powiedzieć, że Jezus ukazuje też ich brak wiary.
On voit comment ça peut changer vite, parce que quelques instants plus tôt, ils étaient encore dans l'émerveillement.
Widać też, jak szybko zmieniła się ich postawa, że kilka chwil wcześniej byli zachwyceni Jego słowami.
Ils n'acceptent pas qu'un de leurs leur fasse la leçon.
I nie chcą przyjąć od kogoś jak oni, można powiedzieć, takiego pouczenia.
Peut-être ils pensent que Jésus, il a un peu pris la tête, il est pris par l'orgueil à cause des succès qu'il a eus.
Myślą, że Jezus wpadł trochę w taką pychę z powodu sukcesów apostolskich, które dokonał.
On voit qu'il y a un problème qui a conduit à cette colère.
Widać jednak jakiś problem, który doprowadził do tej złości.
Ces gens de Nazareth, ces proches de Jésus, ils ont déjà eu leur case où ils ont mis Jésus, leur idée fixe qu'ils ont sur Jésus.
Najprawdopodobniej mieszkańcy Nazaretu mają już swoją tak jakby wiedzę na temat Jezusa i oni go tak trochę zaszufladkowali.
Et du coup, ils ne sont plus ouverts, ils ne sont plus en recherche, ils ne sont plus en attente de découvrir quelque chose de nouveau sur Jésus.
Co sprawia, że oni nie są już otwarci, nie szukają, właściwie nie czekają na coś nowego.
Ces gens de Nazareth, ils savent et on voit à quoi ça peut conduire, jusqu'à vouloir tuer quelqu'un.
Ci ludzie z Nazaretu, oni uważają, że już wszystko wiedzą i ta postawa prowadzi do czegoś, co właśnie widzimy w tej Ewangelii.
On voit à d'autres moments dans la vie de Jésus la même chose. Les pharisiens qui accusent Jésus de vouloir d'expulser les démons par les démons, ce qui est un peu une contradiction.
W innym miejscu w Ewangelii widzimy, że taka postawa może doprowadzić nawet do tego, że będą mówić, że Jezus wyrzuca złe duchy mocą złego ducha, co jest taką sprzecznością.
Mais ils ont une idée fixe sur Jésus et du coup, ils deviennent incapables de voir le bien que Jésus fait.
Ale dlatego, że mają taką swoją utartą opinię i nie chcą zmienić tej opinii o Jezusie, więc w niej trwają.
Nous pouvons nous poser la même question pour notre propre vie. Comment on en est arrivé là?
I my również możemy postawić sobie takie samo pytanie, jak można dojść do takiej sytuacji w naszym życiu.
Quelquefois, on arrive à des situations dans la famille où on coupe carrément tous les liens.
Na przykład w rodzinie, kiedy odcinamy się od innych, od relacji z innymi.
J'espère que vous n'arrivez pas à vouloir tuer votre proche.
Mam nadzieję, że nie chcecie nikogo zabić z waszych bliskich,
Mais c'est déjà très grave si on ne peut plus se parler, si on ne veut plus se voir.
ale jest już coś niepokojącego, bardzo takiego złego, kiedy na przykład nie chcemy z kimś rozmawiać z naszych bliskich, z naszej rodziny.
Quand on ne veut plus se parler avec cette partie de la famille ou avec ce voisin,
Kiedy nie chcę rozmawiać na przykład z tą osobą albo z moim sąsiadem.
comment on peut en arriver là?
I jak do tego doszło?
On voit que c'est souvent notre manière trop humaine de regarder les choses.
Widzimy, że często jest to taki sposób zbyt ludzki, Sposób patrzenia, nasz sposób patrzenia.
N'est-ce pas le fils de Joseph?
W Ewangelii słyszeliśmy, czyż to nie jest syn Józefa? Znamy go.
Et à l'opposé, on voit ce que dit la première lecture. Avant même de te façonner dans le sein de ta mère, je te connaissais.
Jakby przeciwieństwem tego jest w pierwszym czytaniu takie słowa, które słyszeliśmy. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię.
La manière dont Dieu nous connaît éternellement.
Sposób, w jaki Bóg nas zna od wieczności.
Et combien ça peut être difficile de passer d'un regard à l'autre, de ce regard trop humain vers un regard qui vient de Dieu.
I jest to ciężko nam czasami przejść z jednego sposobu patrzenia, tego ludzkiego, na spojrzenie po Bożemu.
Ce regard trop superficiel peut nous amener à faire des mauvais choix et à faire des grosses bêtises.
Nasze patrzenie takie zbyt powierzchowne, zewnętrzne, może nas doprowadzić do złych wyborów i też właśnie do takich wyborów, które będą miały złe konsekwencje.
Apprendre le regard de Dieu, c'est ça la foi finalement.
Uczyć się patrzeć, jak patrzy Bóg, jest to wiara.
Comment Dieu regarde les choses de notre vie?
Jak Bóg patrzy na nasze życie.
Comment il regarde sur mon époux, mon épouse, sur ma belle-mère, mon voisin, mon collègue.
Jak patrzy na moją żonę, na mojego męża, na moją teściową, na moich sąsiadów, bliskich.
Mais la foi tout seul ne suffit pas encore.
Ale wiara sama nie wystarczy.
Les pharisiens, eux, ils veulent tuer Jésus et ils ont bien la foi.
Faryzeusze chcieli zabić Jezusa i mimo tego, że mają wiarę.
Alors saint Paul, il nous dit dans la deuxième lecture, « J'aurais beau avoir toute la foi jusqu'à transporter les montagnes, s'il me manque l'amour, je ne suis rien. »
Święty Paweł w drugim czytaniu mówił nam, gdybym miał tak wielką wiarę, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
Cet amour, il est pour mieux connaître, pour avoir un regard plus, plus clair.
Miłość jest po to, aby lepiej znać, aby lepiej widzieć.
Par un amour fusionnel qui ne voit pas les défauts de l'autre, qui voit tout en rose.
Nie chodzi tu o taką miłość, gdzie jakby jestem całkowicie taki sfuzjonowany, złączony z drugą osobą, że nie widzę ani jej wad i wszystko widzę tylko w kolorach różowych.
Mais un amour qui veut le bien de l'autre, qui peut aussi dire la vérité.
Ale chodzi o taką miłość, która chce dobra dla drugiego.
Un amour donc qui fait que avant que je juge quelqu'un, je me demande est-ce que vraiment j'aime cette personne? Est-ce que je la respecte?
Chodzi o taką miłość, która zanim kogoś osądzę, pyta się, czy ja kocham tą osobę, czy ja ją szanuję.
Est-ce que j'essaie de l'aimer tel que Dieu l'aime?
Czy ja ją kocham tak, jak Bóg ją kocha.
C'est seulement à ce moment-là qu'on peut dire des choses, sinon il vaut mieux se taire.
To tylko wówczas, kiedy zachowuję to spojrzenie, Boże spojrzenie, wtedy mogę ją jak gdyby sądzić. Jeżeli nie, to lepiej nic nie mówić, zamilczeć.
Si je n'aime pas, je vais plutôt tuer les gens avec mes paroles que de les aider.
Jeżeli nie mam tego spojrzenia miłości na drugą osobę, to często moje słowa mogą ją zabić.
Est-ce que je suis capable de pardonner à quelqu'un avec qui ça s'est mal passé? Si je n'ai pas le cœur prêt à pardonner, je ne peux pas dire quelque chose.
Czy jestem zdolny przebaczyć drugiej osobie to, co się wydarzyło między nami?
Avoir ce regard que Dieu a, que l'autre est voulu par Dieu, qu'il est aimé par Dieu.
Mieć takie spojrzenie, które widzi, że druga osoba jest kochana przez Boga, jest wybrana przez Boga.
Apprendre le regard de Dieu, ça commence par voir la bonté des autres.
Uczyć się tego spojrzenia, to zobaczyć po pierwsze dobro w drugim człowieku.
Et ceci chaque jour de nouveau, accueillir de nouveau la bonté de Dieu à travers les gens que nous rencontrons.
Przyjąć to dobro Boga, które się manifestuje właśnie przez drugiego człowieka, w drugim człowieku. Dziękować za to Bogu.
Jésus, il n'est pas reconnu par ses proches.
Jezus nie był rozpoznany przez swych bliskich.
Il ne voit que le charpentier, le voisin, je sais pas.
Oni widzieli tylko stolarza, może sąsiada.
Ils ne sont pas capables de voir le prophète.
Jakby nie potrafili zobaczyć w nim proroka.
Au point de départ de tout cela, c'est le cœur endurci, le cœur étroit, des cœurs qui n'ont pas appris le regard de Dieu.
Punktem wyjścia do tego wszystkiego są twarde serca, serca zbyt małe, wąskie, które nie nauczyły się tego spojrzenia Boga.
Ce regard que nous apprenons par la foi, en écoutant la parole de Dieu, en accueillant Jésus dans l'Eucharistie, en nous confessant régulièrement
To spojrzenie, którego uczymy się przez wiarę, przez słuchanie Jego słowa i przyjmując Jezusa w Eucharystii, żyjąc miłością do naszych bliskich.
et bien sûr en vivant dans la charité fraternelle entre nous.
Żyjąc właśnie między nami w takiej braterskiej miłości.
C'est ce regard que nous découvrons quand nous faisons nôtre l'amour avec lequel Dieu a tant aimé le monde.
Kiedy ta miłość jest naszą miłością, to wtedy odkrywam, można powiedzieć, to spojrzenie Boga na tego drugiego człowieka.
Alors demandons à la Vierge Marie, celle qui a toujours eu le regard de foi,
Prośmy Matkę Bożą, tą, która miała zawsze wiarę w Niego,
que l'Esprit Saint transforme nos cœurs par l'écoute de sa parole et par l'Eucharistie que nous célébrons.
aby Duch Święty przemienił nasze serca przez Słowo Boże i przez Eucharystię,
D'abord pour être capable de voir qui est Jésus vraiment,
aby być zdolnym zobaczyć, kim tak naprawdę jest Jezus.
et puis aussi de voir nos prochains dans la lumière de Dieu.
I aby zobaczyć również naszych bliskich w tym świetle, które pochodzi od Boga.
Alors faisons cet effort cette semaine qui vient de voir nos proches, notre famille, nos voisins, nos collègues dans la lumière de Dieu.
Więc w czasie tego tygodnia starajmy się zrobić taki wysiłek, aby patrzeć na tych naszych bliskich, których spotkamy właśnie w świetle, które pochodzi od Boga.
Amen.